Dzień dobry, Nina Nocoń. Dzisiaj w Dzieje się porozmawiamy o książce Doktorka od Familoków, ale także o wystawie obrazów stworzonych w czasie pandemii, będącej swoistym zapisem tego niespokojnego czasu. Nie zabraknie również zapowiedzi najbliższych wydarzeń kulturalnych. Gotowi? Zaczynamy!
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Jaki wpływ na twórców miała pandemia? Czy malarstwo może być sposobem na przetrwanie przymusowej izolacji? Odpowiedzi na te pytania możemy poznać już od wczoraj w Miejskim Domu Kultury Południe w Katowicach, wybierając się na wystawę obrazów stworzonych podczas pandemii w latach 2020-2023. A z nami Janina Matysiewicz, twórczyni grupy malarskiej Po co i dla kogo? Dzień dobry.
Dzień dobry. Od razu zaznaczam, że współzałożycielka tej grupy, bo grupa powstała w kilka osób założyliśmy tą grupę i obchodziliśmy w 2020 roku dziesięciolecie grupy. A jeśli chodzi o pytanie zasadnicze, nam to bardzo pomogło. Pandemia była dla wszystkich szokiem, dla twórców też, zresztą było widać, słychać w internecie, co twórcy przeróżni wymyślali, żeby móc dalej tworzyć. My jako grupa amatorska zetknęłyśmy się też z tym, że naraz byliśmy wszyscy w izolacji. Brakło naszych wspólnych spotkań. Co prawda twórca tworzy w samotności tak naprawdę, ale potrzebna jest do tego inspiracja z zewnątrz, spotkania z ludźmi i nasz prowadzący zajęcia wpadł na fajny pomysł i rzucił hasło: dziewczyny, tak będziemy wszyscy siedzieć bez sensu w tych domach, to malujmy razem. No ale jak? Więc Dom Kultury sfinansował 24 blejtramy, które prowadzący rozwiózł po wszystkich tych, którzy chcieli wziąć udział w tym projekcie. Rzucił hasło zielono, dżungla, roślinność, właśnie żeby się oderwać od tych smuteczków domowych, kiedy nawet momentami do lasu nie można było pójść.
Oj tak, wszyscy pamiętamy to.
Tak. No i zaczęłyśmy malować, każda w swoim domu, ale z tych 24 obrazów pan Paweł złożył jak gdyby Jak puzzle, jeden wielki obraz, który ma w tej chwili wymiary 3,6 metra na 2 metry i wisi właśnie w Domu Kultury w Kostuchnie.
Ale ja wiem, że tutaj była bardzo ciekawa sytuacja związana z tym, że jedna osoba nie wiedziała, co maluje ta poprzednia.
Tak.
I to jest niesamowite, że faktycznie te inspiracje trzeba było czerpać, no właśnie, z czego?
Tak.
Chyba wyobraźnia już tutaj pomagała.
No z wyobraźni, oczywiście, tym bardziej w tych pozamykanych domach, w których wszyscy byliśmy.
Mhm.
Tak, i jedna, jeśli chodzi, jedna od drugiej wiedziała tylko, to był, nie wiem, 10 centymetrów kawałeczek był przesyłany internetem albo poprzez WhatsAppa zdjęciem, jak gdyby brzegi, no bo to wszystko z sobą,
To się ma łączyć i miało się łączyć, prawda?
to się ma łączyć. Więc osoba, która wiedziała, że maluje obok następnej osoby, znała tylko 10 centymetrów brzegowych obrazu.
Mhm.
No i nawiązywała jakby do tego, malując kolejny obraz.
To naprawdę niesamowita historia, bo no właśnie, co wyszło z tego, to trzeba najlepiej zobaczyć na własne oczy, prawda?
No, oczywiście zapraszam.
To wtedy robi robotę, mówiąc kolokwialnie.
Tak.
Taki lockdown art, bo tak też to wszystko się nazywa, prawda?
Tak żeśmy to nazwały.
Tak to nazwaliście. Właśnie, nazwałyście, bo to fantastyczne kobiety, więc my pozdrawiamy oczywiście wszystkie te fantastyczne kobiety.
Tak. 99% grupy to kobiety.
A no to w takim razie ten 1% też pozdrowienia płyną do tego 1%.
Też pozdrowienia.
Ale do czego jeszcze zmierzam i o co jeszcze chciałam zapytać. Ja rozumiem, że my w tych czasach, bo teraz też mamy trudne czasy, przychodząc na wystawę, dostaniemy trochę wytchnienia, dostaniemy tej nadziei.
Tak. No więc właśnie o to chodzi, że ten obraz, ten wielki obraz jest w sumie bardzo optymistyczny. Jest pełen zieleni, pełen kolorowych, egzotycznych ptaków, kwiatów. Przyjdźcie, zobaczcie, ale oprócz dużego obrazu są też obrazy 16 osób, które uczestniczyły i w tamtym projekcie i teraz zdecydowały się też uczestniczyć w tej wystawie. I to są obrazy już powiedzmy normalnych wymiarów, <laughs> różnych, różnych, ale to nie jest jakieś wspólne dzieło.
Ale myślę, że to wszystko daje nam piękny ogląd na to, jak bardzo sztuka pomaga przetrwać trudne czasy.
I bardzo.
Więc, szanowni państwo, jeśli sami nie czujecie tego i trudno wam zacząć, to może najpierw zerknijcie, jak robią to inni, na przykład właśnie grupa, o której mówimy, a później, kto wie, może ktoś dołączy do waszej grupy.
Tak, zapraszamy.
Trzymamy mocno kciuki. Ja oczywiście bardzo dziękuję za rozmowę, a my teraz, drodzy państwo, zapraszamy do tego, abyście dowiedzieli się, gdzie warto jeszcze bywać.
If we're gonna make it, We'll make it right.
Pierwsza propozycja to legendarny kosmiczny mecz z aniołami. Po raz kolejny w katowickim Spodku. Już jutro w sportowym pojedynku na rzecz podopiecznych ze Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom i Młodzieży Dom Aniołów Stróżów udział wezmą najpopularniejsi kabareciarze, najbardziej znane osobistości ze świata show biznesu i pierwszoligowi zawodnicy. Legendarny kosmiczny mecz to wielkie sportowe show, moc atrakcji towarzyszących dla całej rodziny. Zagrają m.in. Jerzy Dudek, Irek Bieleninik czy Ewelina Lisowska, ale będzie też oczywiście kabaret Młodych Panów. I ja będę miała okazję zagrać, dlatego zachęcam do tego, abyście obserwowali, co tam się będzie działo. A drugą propozycją są Szewcy w Teatrze Polskim we Wrocławiu. Najważniejszy dramat Witkacego ze względu na problematykę polityczno-społeczną oraz wizjonerstwo i pasję demaskatorską. Dzieło porównuje się do Wesela Wyspiańskiego i nieboskiej komedii Krasińskiego. Szewcy, reprezentanci mas plebejskich zamknięci w swoim warsztacie, przygotowują rewolucję pod przewodnictwem majstra Sajetana Tępego. Odnoszą zwycięstwo, ale kolejne przewroty polityczne, które odwracają bieg wydarzeń, sprawiają, że w krzywym zwierciadle obserwujemy mechanizm pożerania własnych dzieci przez rewolucję. Bezlitosna, pesymistyczna diagnoza świata polityki i historii, podana jednak w humorystycznym, groteskowym wydaniu.
Już wszystko tak zbrzydło na tym świecie, że więcej o niczym gadać nie warto.
Hej, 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 hej!
Kona ona ludzkość pod gniotem cielska gnijącego, złośliwego nowotwora kapitału, na którym faszystowskie rządy powstają i pękają. Już nic gadać nie warto, wszystko je wygadane do cna. Czekać trzeba, aż się zrobi i robić, ile kto może. Czy nie jesteśmy ludzie? A może ludzie to tylko oni, a my tylko bydlęce ścierwa, ha? Z takimi wicie, panie święty, epifenomenami by się jeszcze gorzej męczyć i na ich uciechę skowytać. Hej, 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 hej! Szewcy w Teatrze Polskim w reżyserii Stanisława Melskiego.
Judy, Wrocławski Teatr Komedia. Historia, o której opowiada Peter Quilter, to wesoła, wzruszająca opowieść o znakomitej, szalonej i wybitnej artystce Judy Garland. Jest rok 1968, Boże Narodzenie, Londyn. Na ulicach królują mini spódniczki. Hotel Ritz. Gwieździe towarzyszą Mikey Deans, jej przyszły i ostatni mąż, oraz przyjaciel Anthony Chapman, pianista i akompaniator. Obu im Judy jest bliska. Tyle tylko, że mąż widzi w niej drogę do kariery i pieniędzy. Anthony zaś po prostu ją kocha. Wspaniała muzyka i znakomite aktorskie kreacje z Justyną Szafran na czele.
Jestem o czasie, czy teatr, czy mecz. Gdy Ktoś mnie wkurzy, to mówię mu precz. Jestem po prostu,
Potrzebujemy nowego akompaniatora. Wiesz, co pomyślałem? Ja mogę nim zostać.
nie grywam w kości.
Jedyny sposób na to, to znaleźć kogoś, kto się boi mniej od ciebie.
Dama, więc mówią na mnie dama, żul.
Zaczynamy od tego, co już jutro w sobotę. Legendarny kosmiczny mecz w Spodku, godzina 17. 12 marca niedziela, Szewcy, Teatr Polski we Wrocławiu, godzina 17. 18 marca sobota, Okno na Parlament, Teatr Nowy w Zabrzu, godzina 18. 19 marca niedziela, Grzegorz Turnau, koncert Znów Wędrujemy Live, Miejski Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Chrzanowie, godzina 18. 23 marca czwartek, Przyjazne Dusze, Wrocławski Teatr Komedia, godzina 19. 26 marca niedziela, koncert Gwiazd Telewizji TVS, Koniński Dom Kultury, godzina 18. 1-2 kwietnia, sobota, niedziela, druga wartko sztafeta na Wielką Reczę. Początek ze stadionu lekkoatletycznego w Rudzie Śląskiej, godzina 17. 20 kwietnia, czwartek, spektakl Judy, Wrocławski Teatr Komedia, godzina 19.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
W tym tygodniu obchodziliśmy Dzień Kobiet, a dzisiaj porozmawiamy o bohaterce swoich czasów, kobiecie herosce. To prawdziwa historia Jolanty Wadowskiej-Król, śląskiego Czarnobyla i znikających dzieci. A w studio dzieje się Magdalena Majcher, autorka książki Doktorka od Familoków. Witam cię serdecznie, Magdo.
Cześć, dzień dobry.
Słuchaj, książka, którą, powiem szczerze, czyta się od deski do deski. Kiedy już zasiądziesz, kiedy już zaczniesz czytać, to ciężko się oderwać, bo to też historia prawdziwa, a myślę, że to też dużo robi. Jak ty wpadłaś na pomysł i na ten temat? Wiem, że ty piszesz o kobietach i problemach kobiet. Tu ewidentnie mamy taką kobietę heroskę, jak ją nazwałam.
To jest zawsze najtrudniejsze pytanie dla mnie, ponieważ często jestem pytana o to, dlaczego, skąd czerpię inspirację. Nie wiem.
Ale gdzieś musiałaś natrafić na tą historię.
Tak, oczywiście. Ja dowiedziałam się o doktor Jolancie Wadowskiej-Król i o łowicy wśród dzieci z Szopienic z okazji odsłonięcia muralu na Gliwickiej w Katowicach. I ta historia gdzieś we mnie była i w pewnym momencie powróciła do mnie pod wpływem impulsu, że chciałabym właśnie przybliżyć sylwetkę tej kobiety, że chciałabym napisać o tych wydarzeniach. I skontaktowałam się z panią doktor, no i tak się wszystko zaczęło.
Jak pani doktor zareagowała na tę chęć pokazania jej historii szerzej w takiej formie?
Pani doktor jest osobą bardzo otwartą, chętnie współpracuje z dziennikarzami, z pisarzami. Powiedziałam jej, że właśnie chcę napisać książkę, która opowiadałaby nie tylko o niej, o tym, jaką rolę ona odegrała w tych wydarzeniach, ale właśnie o tych wydarzeniach z perspektywy rodzin mieszkających w Szopienicach. No pani doktor właściwie od razu się zgodziła i zaprosiła mnie do siebie na rozmowę.
I powiem szczerze, że ta współpraca no, była wzorowa, <laughs> jeżeli mogę tak to określić. Pani doktor nie była tylko moją konsultantką, ale również pierwszą czytelniczką tej książki. Jakby jej zdanie było dla mnie najważniejsze.
Ja domyślam się, że nerwy były w tym przypadku, no bo wiadomo, oddajesz swoje dziecko, bo tak chyba można traktować każdą książkę, każdą powieść, którą wydajesz, którą piszesz. No i tutaj masz takiego recenzenta, że dobrze by było usłyszeć miłe słowa. Domyślam się, że tutaj tak było.
Zdecydowanie. Tak, zdecydowanie. Natomiast miałam już pewne doświadczenie, bo wcześniej przy pracy nad Mocną Więzią współpracowałam z mamą głównej bohaterki, zamordowanej kobiety, więc no, wtedy te emocje były jeszcze większe, no bo to był ten pierwszy raz. Teraz już było mi łatwiej, no bo wcześniej już to przeżyłam, natomiast no, z niecierpliwością czekałam na opinię pani doktor i książka jej się podobała, więc dla mnie to jest najważniejsze, że jest zadowolona z tego, w jaki sposób przedstawiłam tę historię i chętnie się podpisuje pod tą książką.
Czasy PRL-u, bardzo trudne czasy. Czy pani doktor mówiła coś o tym swoim bohaterstwie, czy ona tak tego nie odbiera? Bo trudno było w tych czasach, wiesz, mówić o tym, że jest ołowica, że dzieci chorują, dzieci stają się mniej sprawne intelektualnie. Czy ona mówiła coś o tym swoim troszkę bohaterstwie i odwadze?
Nie. Ona uważa, że po prostu pracowała.
Nic.
Kiedy zapytałam ją, czy to zainteresowanie, które jest teraz, czy te nagrody, wyróżnienia, które stały się jej udziałem, w jakiś sposób rekompensują jej to, co wydarzyło się wtedy, to tak niepewnie powiedziała, że w sumie to ja nie wiem, czy ja na to zasłużyłam, bo ja po prostu pracowałam. Ja nie uważam, żeby ona po prostu pracowała, bo no, dokonała rzeczy niezwykłych. Sama przy wsparciu jedynie pielęgniarki Wiesławy Wilczek postawiła się socjalistycznej hucie, władzom PRL-u, mogły ją za to spotkać nieprzewidziane represje, mogła zostać aresztowana, chociażby za podburzanie ludu czy niszczenie socjalistycznej gospodarki, więc ona się nie bała. Ona uważa, że musiała tak zrobić, bo to były jej dzieci, nie jej pacjenci, tylko jej dzieci i taki był jej obowiązek.
Ja nie ukrywam, czytając, też przemówiło to do mnie i tak mocno dotarło i zostało w pamięci, że ona pamiętała wszystkich swoich pacjentów, wszystkie swoje dzieci. Pamiętała, na co chorowały, pamiętała, co się z nimi dzieje, co się z nimi działo. To jest niesamowite, że tak można faktycznie przejąć się losem, bądź co bądź pacjentów, których ma się bardzo dużo.
Tak, pani doktor była lekarką rejonową i ona doskonale znała nie tylko swoich małych pacjentów, ale ich rodziny. Ona wiedziała, jak matka żyje z ojcem, wiedziała, ile jest rodzeństwa w danej rodzinie, jakie są problemy i ona rzeczywiście angażowała się na tyle, że można powiedzieć, że nie była tylko lekarką. Ona była wsparciem dla tych rodzin i dla tych wszystkich ludzi, których dotknęła ołowica.
Ona wpłynęła na to, że ich byt został polepszony. Wyszła daleko poza swoje obowiązki, natomiast co jest najbardziej w tej historii niesamowite i co będę podkreślać, nie uważa, że to było coś dziwnego czy niesamowitego, wielkiego.
No i ja myślę, że to podkreśla jej wielkość. Tutaj jak najbardziej możemy to powiedzieć.
Zdecydowanie.
Magdaleno, bardzo Ci dziękuję i za wizytę, ale też za to, że wiesz, taka książka jest i mamy okazję ją czytać i mamy okazję zgłębić się w tę historię i przede wszystkim poznać panią doktor od familoków. Mamy dla Was takie książki 3, więc po programie wpadajcie na naszego Facebooka telewizji TVS. Myślę, że będzie to nie lada gratka, aby książka trafiła do Was. A my oczywiście dziękujemy za to, że dzisiaj byliście razem z nami. No i życzymy bardzo przyjemnego weekendu kulturalnie. Do zobaczenia.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.